Cześć, witajcie. Mamy już sto czterdziesty drugi odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! No i cóż, wczoraj były Pokemony, dzisiaj są Pokemony. Co jest? Jakaś może zmiana na kanale, może content się zmienia, może będzie, będą tylko Pokemony. O mój Boże, nie no, żartuję. To jest seria, gdzie są trzy różne karcianki, ale dzisiaj bierzemy sobie boosterek do Sun and Moon, Unified Minds, bo mamy mało kart z tego setu na stanie, więc sobie uzupełnimy o kolejną paczuszkę. Oczywiście są to na razie jakieś tam skromne próby a, uzupełniania asortymentu, jeżeli chodzi o kieszonkowe potworki, z tego względu, że jak będzie trzeba więcej, ale to wy musicie mi to pokazać lajkami i zakupami, że chcecie więcej. Przełożymy sobie cztery bo Sun and Moon i wtedy będzie więcej. Mamy energię, Fairy Energy. I jest tak, jest Sableye, karta z, znaczy karta, Pokemonek z trzeciej generacji. Jest y, Swadloon, ojej, jaki smutny. I to ma taką minkę w, w ogóle w nawias. Mamy Flinium Z Air Slash, było jakieś Dragonium chyba Z. Ok, to mamy Uncommony za sobą i lecimy. Poipole, Ultra Beast. Jest numer, jakiś taki smutny, ale gdyby nie tło, to wyglądałby trochę jak debil, bo tak to jak kolorowanka dla dzieci, więc tutaj się nie, posta- nie postarali z tą kartą. Jest Aksiu, to jakoś tak się czytało, przynajmniej tak w bajce było, a bo coś tam zerkałem. Jest Finneon, cztery. Jest y, Stunfisk i naszą kartą Reverse Holo jest Cosmog. Cosmoga jakoś lubię, bo jest śmieszny. I naszą kartą rzadką jest y, Zygarde zwykły Rare. I to jest ta scena, gdzie jestem smutny, bo potrzebuję jakiegoś rewersa, potrzebuję jakiegoś full arta, cokolwiek mi dajcie. Natomiast, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było sto czterdzieści jeden i cyk, mamy sto czterdzieści dwa boosterki w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuszki. Wszystkie te karty wrzucamy na nasze Allegro, link znajdziesz poniżej w opisie tego filmu. Natomiast dziękujemy Ci, drogi widzu, za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się!